Króluj nam Chrystu, witam was wszystkich serdecznie. Wracamy do piłki nożnej. Pamiętacie pewnie jeden pierwszy z filmików na boisku z Pawłem kamerzystą. Na razie nie jest moim kamerzystą, bo mam tu innych swoich dwóch. On może być takim naszym pomocnikiem. A więc zapraszam Pawła tutaj. No i właśnie z nim będziemy dzisiaj grać.
Cześć, witam wszystkich.
Gotowy?
Gotowy.
Dobrze, to jedziemy dalej. Pierwszą konkurencją będą kiwki, czyli polega to na tym, że ja będę kiwać Pawła. Jak obkiwam go, to będę musiał trafić do bramki, a później na zmianę. To tak będzie wyglądać. Pierwsza konkurencja. A, gdzieś teraz. Nie. Nie ma punktu. Remis.
Kurde, faja.
Nie. Już chyba tam nie ma. To był ładny. Jednego zawodnika. 2-0.
2-1. Zaczynaj.
Ej, ale...
Już koniec, koniec. To nie gol!
No niestety moja forma jest strasznie zła, bo się nie ćwiczyło, wiecie, przez te koronawirusy, to wiecie, brzuszek urósł i trzeba się zabrać za siebie, co nie? Może w drugiej konkurencji uda mi się. Teraz gramy w taką znaną grę, że piłka stoi na przykład tutaj, staramy się trafiać w poprzeczkę, jak się nie uda, to następna osoba wchodzi, a jak się na przykład uda raz trafić w poprzeczkę, to idziemy wtedy właśnie do tego miejsca, później jak się jeszcze raz uda, to tutaj, a już na samym końcu tutaj ta osoba, która stąd jakby trafi w poprzeczkę, to wtedy wygrywa.
Do jednego, ale na trzy wystawiamy.
No, gramy, mówisz już?
No.
To teraz gramy do jednego w papier, kamień, nożyce, kto zaczyna. Dobra, 3, 4. Ja zaczynam. Dobra, ja swoją techniką.
Poczekaj, no.
Próbowałem jakoś. Nie udało się. Blisko, blisko. Blisko było.
Yeah. Pierwsza poprzeczka. Chodzimy teraz na tą linię. Jak się trafi, to jeszcze jeden dodatkowy strzał.
Dobra, ja teraz spróbuję. Może tym razem się uda. Sysyjnie trochę. Co to było? Co to było? Ja nie wiem. Uja! Wiesz, to razy można robić to samo.
Tyle!
Dobra, może teraz się uda. A, za dużo, za mało mocy.
Ileż to można?
Tak, szczęśliwy. Jeszcze raz.
Jest! Wreszcie! Wreszcie! Wreszcie, nareszcie! Widzicie, taka siła!
Nie, miało być, że
Dobra. Moja piłeczka to przy okazji promocja jedna jest Select. Serdecznie polecam, to są piłki do futsalu, ale można także grać nimi na podwórku. O!
Jest!
Teraz ostatni.
Ostatnia. Czwarty, ostatni poziom.
Dawaj, dawaj.
Zaczynajmy. Jest! O! Czwarty, ostatni poziom.
Dawaj, dawaj.
Zaczynajmy. Jest! O!
Znowu przegrywam, niestety. Zobaczymy ile. Może w następnych konkurencjach tym razem mi się uda. Następną konkurencją będą rzut karny. Czyli będziemy strzelać stąd mniej więcej do bramki. Bramkarzem będzie mój przeciwnik Paweł. No i później tak na zmianę. Na zmianę będzie to. Że raz on będzie na bramce, raz ja.
Do ilu gramy?
Do 5 może?
5. Zaczynajmy. Jest!
Aj.
Niestety, nie strzelił. A po każdym strzale to nie masz tak seryjnie, wiesz, po każdym strzale.
Aj! Dobra, tam. Przynajmniej jest zabawa. 3-1, tak?
3 do 1.
Aj! Za słabo. Jak to dobre?
3 do 1. Jest! No, nie było.
Nie było?
3-2.
3-2.
3-2, tak.
4-2.
Ile? 3-3. 3-4.
4!
Coś jest ze mną nie tak? No niestety znowu przegrałem, jak wtedy, pamiętasz, Paweł?
Pamiętam, wtedy tak samo grałem.
No, wtedy też samo, no niestety, szczerze mówiąc Państwu, będę musiał trochę poćwiczyć, może Paweł mnie trochę podtrenuje, bo wiecie, jeszcze jeśli ten filmik będzie albo po mistrzostwach o Puchar Biskupa, albo przed, to wiecie, on może mnie podszkolić we wszystkim i się może udać.
Tak.
Jeszcze są Mistrzostwa Polski, na które jedziemy do Rzeszowa i mam nadzieję, że z tego vlog będzie. A więc teraz właśnie kończę. Króluj nam Chryste, siemanko i elo!